W firmie Sikla rozumiemy trudności, jakie napotykasz. Przekroczone budżety, napięte harmonogramy. Wiemy, jakie obecnie wyzwania stawiane są konstrukcjom rurociągów. Nadmierna ilość odpadów materiałowych pozostałych po zmianach na budowie. Duża waga, niska wydajność. Przestarzała i nieefektywna logistyka. Konieczne są prace spawalnicze. Z pięćdziesięcioletnim doświadczeniem w zakresie wdrażania innowacyjnych rozwiązań dla instalacji przemysłowych. Wierzymy, że możliwa jest praca w sposób bardziej wydajny i produktywny dla wszystkich zaangażowanych. Razem z Sikla możesz planować mądrzej dzięki sprawdzonym systemom mocującym i wprowadzanym innowacjom. Oto jak! Siframo to wszechstronny, multifunkcjonalny system proponujący maksymalną elastyczność połączeń z szerokim wachlarzem asortymentu dostępnym od ręki. Stosowany w połączeniu z naszym modułowym systemem podpór rurociągów Simotech. Wszystkie systemy Sikla mogą być w pełni wdrożone na etapie projektowania instalacji. Produkty Sikla oferują następujące cztery kluczowe korzyści. Wszystkie elementy mogą być ponownie wykorzystane bez odpadów. Elementy o dużej wytrzymałości, a małej wadze pozwalają ograniczyć łączny ciężar konstrukcji. Nasze produkty dostępne są od ręki, a nasz dział logistyki zapewnia szybkie dostawy. Nie ma konieczności wykonywania prac spawalniczych. Podstawowe korzyści siframo. Lekka waga od zaledwie pięciu i jednej dziesiątej kilograma na metr. Prostota połączeń idąca w parze z minimalnym nakładem prac montażowych. Profile nośne siframo osiemdziesiąt i sto są całkowicie kompatybilne z innymi elementami systemowymi Sikla, włączając w to również zawiesia cięgnowe, podpory i łożyska Simotech. Duże obciążenia i regulacja wysokości elementów bazowych standardowo o około pięćdziesiąt milimetrów. Dlaczego Sikla? Wspieramy na każdym etapie projektu. Możesz czerpać korzyści z optymalnego wykorzystania naszych produktów, wydajności i jakości. Gwarantujemy oszczędność czasu i obniżenie kosztów. Skontaktuj się z nami, a my wyjaśnimy, jak możemy usprawnić planowanie i realizację Twoich projektów.